Dzień dobry, witam na kanale Gołębie z pochodzeniem. Dzisiaj mamy co? Czwartek. Mamy czwartek, 27 marca. Ładna, słoneczna pogoda. Jak widać, albo widzicie na pierwszym planie nasze młode gołębie Siła 2025. <laughs> I tu wam od razu powiem, że na tym ostatnim filmiku, co wam mówiłem, że to było ich drugie wyjście, no i tak jakbym wykrakał, jednego młodego straciłem, no ale powiem wam, że to nie był jastrząb, to był albo kot, albo nie wiem, kuna, albo inne jakieś świństwo, ponieważ gołębka znalazłem za tym gołębnikiem z tyłu.
Jakieś świństwo.
No i pióra na grzbiecie miał wydarte, no i nie miał głowy. Głowę miał w ogóle, no był bez głowy, tak? No jastrząb tak nie robi, z tego co się orientuję, już trochę gołębie mam, to nigdy nie słyszałem, ani też nie widziałem, żeby jastrząb, że tak powiem, odrąbał, oddziobał gołębiowi ten głowę, i odarł z tego, z piórek grzbietowych, bo był do skóry wydarty i po prostu, żeby go nie jadł i tak go porzucił. W każdym razie jakieś, no nie wiem, na pewno jakieś to zwierzątko było, ale nie jastrząb. No ale tak to bywa. Gołębniki akurat zamykam zawsze na noc. Wszystkie wejścia, tak więc myślę, że nikt mi tam się nie wkrochmali. Jak widzicie, gołębie są młodzież, jest podekscytowana, bo za chwilę będzie kolacja. Staram się tak robić, żeby rano w zasadzie im daję, no tak pół dawki jednorazowej, tak? A już na kolację, czyli tak jak teraz, no to już będą jadły do upadłego. Chodzi mi po prostu o to, że jak je wypuszczał, będę więcej, tak, na obloty, to żebym potem mógł je spokojnie zwołać, abym mógł zrobić po prostu obloty gołębiom starym, nie? <coughs> No, ale tyle o młodych. A teraz wam się, no dobra, pochwalę moim dolotem. Zaraz dzisiaj czwartek, czyli ona wróciła, bo to jest samica, wróciła we wtorek. Samiczka i wezmę ją wyjmę z kosza. Chodź, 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 nie denerwuj się.
Jest to samiczka barwy niebieskiej po mojej najlepszej parze tak naprawdę, z linii Hurricane 51 o numerze 12563.
Nie wiem, czy widać.
Widać?
O, proszę bardzo.
No oczywiście do zeszłego roku. Miała tipesa, ale tipesa jej od razu ściągłem. No oczywiście nie szykuję ją na loty teraz. Skrzydełko pokażę, skoro już jest. Szpiecik. Powiem tak, samiczka w zeszłym roku, bo uczestniczyła oczywiście w lotach gołębi młodych, w zeszłym roku z pierwszego lotu nie zrobiła żadnego konkursu. Na drugim locie, z drugiego lotu, a był taki słabawy konkurs. Z trzeciego lotu zrobiła tam 40, chyba była 45 czy tam 6, coś koło tego. Na oddział. No i z czwartego lotu, tak? Z czwartego lotu to był z 27 lipca, bo spojrzałem. Z miejscowości Podziadło, to jest do mnie około 240, niecałe 240 km. No gołębica nie wróciła. Byłem bardzo, że tak powiem, zaskoczony tym, bo tak jak wcześniej mówiłem, jest to gołąbek po najlepszej naszej parze rozpłodowej w 2022 na 3 tam 3, 4 młode po tej parze, wszystkie były w domu po lotach i wszystkie robiły no, przyzwoite konkursy, bardzo przyzwoite. Podobnie było w 2023 roku, 2000, czyli 24, czyli w zeszłym roku. No nie było kolorowo, bo było tak naprawdę były 3 wychowane po tej parze. Wszystkie zginęły włącznie z nią. No i niesamowicie właśnie byłem zdziwiony, że właśnie po tej parze tak to się stanęło. No ale cieszę się, że ona wróciła. Nie wiem, czy ktoś robił czystki w gołębniku, czy jej się przypomniała droga do domu. No na pewno się tego nie dowiem. Mniejsza o to. Dla mnie jest istotne, że wróciła, bo tak jak wcześniej powiedziałem, jest to gołąbek po bardzo dobrej parze rozpłodowej. Dobra, tyle co o niej. W chwili obecnej przebywa tutaj z młodymi gniewnymi. Dobra, teraz pójdziemy dać im kolację.
Idziemy, idziemy, idziemy. Światło. O, tutaj są 4 pierdoły. Dzisiaj zresztą odstawione. Ja tu przejdę może. Dzisiaj w menu jest taka karma, widać? No, rozpłodowa karma, można powiedzieć, z dodatkiem, no, z dużym dodatkiem Actimela i posypka witaminowa. Jest to karma, które dostają obecnie wszystkie moje gołębie. Dobra, teraz ja wpuszczę młodzież. Obecnie jest młodych 43 sztuki. Powinny być 44, ale jak wcześniej mówiłem, po ostatnim wypuszczeniu ten jeden po prostu został zjedzony. Chodź, wyjdę tu stąd, bo tam jeszcze na wolierze drzwi zostały. Chodzić, chodzić. O, jak będzie to tak robić, to będzie to głodne. No, także jak widzicie, młodzież ochoczo pałaszuje. Gołąbki są, myślę, że są zdrowe, ponieważ no, widzę po odchodach są biało-brązowe. Do wody dostały akurat dzisiaj zakwaszacz, tak jak wcześniej mówiłem, zakwaszacz dostają 2-3 razy w tygodniu góra.
Żadnych innych specyfików do wody obecnie nie dostają. Jeżeli już podaję jakieś tam, znaczy no nie specyfiki, tylko propolis, tak, to zawsze dostają go na karmę po prostu z prostego względu, gdyż karma jest zjadana, a od wody by je po prostu, gdybym dał do wody, to niewiele by piły i tak by większość tej wody została wylana. Tak uważam, że mija to się z celem dawać propolis do wody. Chyba żeby była to mała ilość, ale to nie wiem, jakie też to by miało działania. Tak to jak ja dam propolisu w granicach 15-20 ml na 2 kg karmy, tak, około, no to jest dość znaczna ilość i myślę, że w jakiś sposób te bakterie, ewentualne bakterie są, no nie, znaczy nie dochodzi do tego, żeby były zainfekowane w jakiś sposób. O, może w ten sposób powiem. No widzę, że je roznosi trochę. Ostatnio już będzie ze 3-4 dni, jak nie były wypuszczone. Także bierze je, widzę na całego, brakuje im oblotu. Może nie tyle oblotu, co wyjścia na dwór i sobie polatać chwilę, no bo przecież w tej chwili nie robię im żadnych oblotów, tym bardziej, że jak widzieliście, cały czas tam dorzucam po troszku, co 4, co 6, zależy ile tam się odchowa. Dobra, jeszcze trochę im dosypię. Bo widzę, że wyjadły. Który tak płacze?
Dobra, niech one sobie jedzą. Teraz wypuścimy tamte samce wolne trochę na oblot. No i jesteśmy z powrotem u młodych. Miałem wam pokazać krótko oblot gołębi starych, a w zasadzie tych 18 wolnych samców. No ale z uwagi na to, że to co, nie przypilnowałem i kamera w zasadzie jest no prawie że rozładowana, więc i tak by nic z tego nie wyszło. Tutaj jak widzicie, młodzież jeszcze podskakuje, coś by zjadła. Za chwilę im jeszcze trochę przyniosę. No dobra. Z pokazu oblotu gołębi starych nic nie wyjdzie, także na tym będziemy kończyć i do następnego razu. Kłaniam się.